Wykadrowani, wyostrzeni, to jest ok.
Dobra, jest czerwone świeci.
Jest, no to ok, no to jesteśmy online. Dzisiaj xTRI.pl gościnie na ulicy Czyżewskiej 7 w Warszawie na otwarciu High Level Center z Michałem, fizjologiem, który jest odpowiedzialny tutaj w High Level Center za badania wydolnościowe. Witam, Michał.
Witam serdecznie wszystkich.
Michał, powiedz, czym się tutaj w High Level Center zajmujecie?
Staraliśmy się stworzyć, może to nie do końca trafne określenie, ale kombajn, w którym ktokolwiek przyjdzie do nas i będzie chciał zająć się na przykład trenowaniem triathlonu, będzie obsłużony od A do Z poprzez między innymi właśnie badania wydolnościowe, dietetykę, układanie treningu, nie tylko tego treningu związanego ściśle z dyscypliną, czyli bieg, rower, pływanie, ale także tego treningu motorycznego, który jest też szalenie istotny, jeżeli chodzi o przynajmniej, a od tego należałoby zacząć pewną prewencję przeciwko urazom, czy też jakimś <clears throat> innym rzeczom związanym z dysfunkcją danego stawu. I tu postaraliśmy się wszystko włożyć w jednym miejscu, plus do tego dochodzi suplementacja, dobór obuwia, tak żeby osoba, klient, zawodnik, amator, zawodowiec, który do nas przychodzi, wyszedł stąd jak gdyby z pewnym kompendium i z pewnym kompleksem, który może od razu zaaplikować sobie w życiu.
Okej, oprócz badań wydolnościowych wspominasz, że obsługujecie też tutaj zawodników, amatorów pod kątem dietetycznym. Macie tutaj też odżywki u siebie w ofercie. Z tego co słyszałem, jakie marki? Może od razu wspomnijmy.
Znaczy, tu jest marka powergym i marka agisko, która jest tak naprawdę marką, która bardzo mocno weszła, czy głównie w dyscypliny wytrzymałościowe, jeżeli chodzi o agisko, są to żele, które są szeroko stosowane. Marka powergym ogólno interdyscyplinarna, że tak się wyrażę, także te marki są tu dostępne.
Okej, jeżeli chodzi o sprzęt, jakie marki u Was znajdziemy?
New Balance na pewno, tak. Ja tak troszeczkę może mniej, jeżeli mniej sprzętowy jestem, ale na pewno są buty New Balance. Jest kompresja, nie pamiętam nazwy w tym momencie, to trzeba się szefa zapytać.
Dobra, to wracamy od razu w takim razie do...
<laughs> W swoim podwórku lepiej się czuję.
Wracamy w takim razie do badań wydolnościowych. Badania wydolnościowe w jakich sportach przeprowadzacie u siebie w High Level Center?
Tak naprawdę mamy przekrój większości dyscyplin, jakie są, w zależności od punktu jak gdyby widzenia i potrzeby, którą dana osoba czy zawodnik potrzebuje. Triathlon jest to jak gdyby naturalną tutaj, bo o tym głównie rozmawiamy, jest to bieg plus rower, badania czy biegowe, czy rowerowe. Inni zawodnicy innych dyscyplin, z którymi ja akurat pracuję, są to sporty walki, gry zespołowe, którzy tu nas odwiedzają, czy to w ramach badań wydolnościowych, czy też w ramach jakiejś konsultacji odnośnie periodyzacji treningu, obciążeń treningowych, bo też tym się jak najbardziej zajmuję.
Jaka jest standardowa procedura przeprowadzania badań u Was i co z wynikami tych badań się potem dzieje?
Znaczy tak, jako takiej standardowej procedury testów, bo jeżeli mówimy o samym teście, raczej nie ma, raczej dobieramy je do osoby, która przychodzi. Jest to głównie związane tak naprawdę z jej stażem treningowym, z jej możliwościami przede wszystkim, jeżeli chodzi o bieg czy też rower, bo trudno na przykład dać zawodnikowi, który na przykład biegnie, nie wiem, poniżej 4 godzin maraton, nie wiem, 3:50, a dać mu test, który biega na przykład zawodnik, który biega poniżej 3 godzin czy 2:30. To są dwa zupełnie różne testy, dwa zupełnie inne wysiłki, więc raczej przed każdym badaniem robimy krótką ankietę, wywiad, w którym staramy się jak gdyby najwięcej informacji wyciągnąć od badanego zawodnika i na tej podstawie ułożyć mu test.
Mhm.
Generalna zasada, że jest to test progresywny, czyli zaczynamy od jakiejś prędkości, co określony czas przyspieszamy sobie o jakąś prędkość, a to wszystko zależy właśnie od umiejętności zawodnika.
Coraz wyżej.
A co wyciągamy z takiego testu? Ja przyjąłem sobie filozofię, że staramy się nie pisać i nie dawać zawodnikom zbyt górnolotnych stwierdzeń, których będą musieli szukać na Wikipedii czy w Google'ach. Więc staramy się dawać na tyle proste, ale rzetelne informacje. To minimum jak gdyby wiedzy, to też taka nutka edukacyjna, troszeczkę zawsze staramy się dawać, żeby ten zawodnik oprócz tego, że biega czy jeździ na rowerze, czy też pływa, wiedział, co dane parametry oznaczają. Przede wszystkim parametry progowe, maksymalne, czyli popularne VO2 max, HR max, parametry związane z całym układem oddechowym, jego reakcją na wysiłek, parametry mleczanowe, wyznaczenie stref intensywności, które tak naprawdę są bardzo istotne w treningu. Przede wszystkim oceny tego organizmu co do wysiłku, wskazanie jego złych, dobrych stron, co należałoby poprawić, ewentualnie w jaki sposób, zalecenia treningowe na najbliższy okres. Oczywiście nie są one, znaczy są w postaci ogólnej, ale w miarę szczegółowej, gdzie no tutaj wiadomo, że większość zawodników ma trenerów, czy też sami sobie są trenerami. Niemniej jednak, jeżeli jest coś niejasnego bądź niezrozumiałego dla danej osoby, danego zawodnika, zawsze istnieje możliwość tej właśnie konsultacji.
Pomagacie.
Bo ja sobie zdaję sprawę, że nikt nie musi wiedzieć tyle, co ludzie zajmujący się na co dzień tym i właśnie też po to jesteśmy, żeby wytłumaczyć, co dana z naszego punktu czasami banalna rzecz znaczy.
W porządku. Powiedz, jak często uważasz, zawodnicy powinni się badać?
Powinienem powiedzieć, że raz w miesiącu, tak, ale nie odpowiem tak. Dla mnie logiczną odpowiedzią jest co okres treningowy, a czytaj to co zmiana jak gdyby charakteru treningu.
Prosty przykład. Przychodzimy, nie wiem, na badania dzisiaj, mamy tak naprawdę okres przejściowy, roztrenowania, niektórzy powoli zaczynają wracać do treningów. Powiedzmy, budujemy bazę i teraz w zależności, kto ile tą bazę buduje, jakie ma potrzeby, powiedzmy od miesiąca, znaczy może od miesiąca za mało na pewno, 2, 3 miesiące, 4 miesiące może ktoś buduje.
2, 3, 4.
Te parametry już się dawno zmieniły po tym okresie. Jeżeli chcemy przejść do następnego okresu treningowego, w którym, nie wiem, będziemy mieli trening, nie wiem, powtórzeniowy, interwałowy, jakikolwiek, który będzie charakteryzował się wyższą intensywnością, bądź w ogóle zmianą, jeżeli chodzi o obciążenie, należałoby skorygować.
Musimy to kontrolować.
Czyli zrobić ponowne, wyznaczyć nowe parametry, a tak naprawdę też sprawdzić ten okres, który trenowaliśmy, co on nam dał. Potem będziemy mieli bardzo łatwo na, powiedzmy, na, nie wiem, przesuną się prędkości progowe, czy też moce progowe, jeżeli chodzi o rower, nie wiem, zwiększy się VO2, zwiększy się ekonomia pracy poprzez mniejszy wyrzut mleczanów w poszczególnych etapach tego wysiłku. Wtedy to jest właśnie, to drugie badanie polega właśnie też na ocenie tego okresu treningowego, który został zrealizowany.
Poprzedniego. Czy tak zapewne z 4-5 razy w roku to jest taka liczba optymalna?
Nie przesadzałbym, nie. Tutaj wszystko zależy od potrzeb. Ja bym nie mówił, że 4-5 razy w roku, bo 4-5 razy w roku to my badaliśmy zawodniczki, gdzie przed igrzyskami w ostatnim teraz w Londynie pracowaliśmy, nadal współpracujemy z kadrą toru Grzegorza Ratajczyka, między innymi z Kaśką Pawłowską, dwukrotną mistrzynią świata. I tam faktycznie badaliśmy się 4, 5, czasami 6 razy w roku, ale było to związane też z tym, że dziewczyny zmieniały wysokości, zmieniały kontynenty i pewne zaburzenia, jeżeli chodzi o odpowiedź fizjologiczną organizmu są. Jest to naturalne. W przypadku amatorów, którzy traktują amatorsko ten sport, choć ja twierdzę, że ilość czasu poświęconego równa się czasowi, który trenują zawodowcy, to myślę, że takim minimalną częstotliwością takich badań, powiedzmy od 2 do 3, powinno w zupełności wystarczyć, bo też trzeba patrzeć na możliwości logistyczne, finansowe i tak dalej. Ja się nigdy nie upieram, że to musi być 5-6, ja wolę zrobić w logicznych okresach treningowych, tam gdzie jest potrzeba, a nie robić coś tylko po to, żeby zrobić, no bo nie.
Okej, dzięki w takim razie, Michał, za wszystkie te teoretyczne informacje.
Dzięki bardzo.
My na pewno jeszcze do High Level Center zawitamy na przeprowadzenie takich bardziej praktycznych badań i z tego także będziemy przedstawiali materiał.
Zapraszam.
Great.